Minione miesiące utwierdzają mnie w przekonaniu, że milicki szpital podąża i zmierza we właściwym kierunku. Niezwykle też cieszy fakt, że działania naszego szpitala nie tylko zostały dostrzeżone, ale co istotne, również docenione na ogólnopolskim forum, czego dowodem jest moja nominacja, a następnie zwycięstwo w plebiscycie Osobowość Roku 2020 w kategorii działalność społeczna i charytatywna na początku na poziomie powiatowym, a następnie wojewódzkim. Oraz wysoka lokata w ogólnopolskim finale plebiscytu Osobowość Roku 2020. Mam nadzieję, że wkrótce odbiorę pamiątkowe statuetki, które będą, czy tam są zwieńczeniem mojej już niemal dwuletniej działalności na rzecz szpitala. Co ważne, liczba głosów, którą udało mi się zgromadzić, była dla mnie i jest dla mnie wielkim zaskoczeniem. I to właśnie te głosy są dowodem na to, że działania społeczne i tego typu są bardzo ważne. Potrzebne, zwłaszcza jeżeli dotyczą one pacjentów szpitala są i wszystkich osób, które z tego szpitala korzystają. Ważne, że głosy te są też dowodem na to, że działania są ważne, potrzebne, tak jak powiedziałem, jeżeli dotyczą pacjentów szpitala i są nakierowane na osoby najbardziej tego potrzebujące, czyli seniorów, dzieci i tych wszystkich, którzy tej pomocy potrzebują. Chciałbym tą drogą bardzo podziękować wszystkim osobom, które na mnie głosowały. Jest to dla mnie duży powód do dumy, ale też ogromna mobilizacja i jeszcze większe poczucie odpowiedzialności. Mogę obiecać tylko tyle, że zrobię wszystko, aby nie zawieść Państwa głosów, wszystkich tych, którzy na mnie głosowali. I będę robił wszystko, aby działania szpitala i oraz te działania, które są przeze mnie koordynowane, przynosiły jak najlepsze rezultaty. Na uwagę zasługuje Fundacja z dr Clown, dzięki której udało się zrealizować wiele wspaniałych inicjatyw. A ostatnio również wprowadziliśmy dodatkową formę terapii dla dzieci, dogoterapię. Pewnie Państwo mieli okazję oglądać fotorelacje na naszym profilu szpitala, zdjęcia i materiały. I te zajęcia, chciałbym powiedzieć, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem naszych najmłodszych pacjentów. Dążę również do tego, aby poziom wynagrodzeń w szpitalu był satysfakcjonujący. Cieszy mnie to, że w minionym miesiącu pracownicy ZOL-u dla wentylowanych mechanicznie otrzymali ponad 112 tysięcy złotych w formie dodatku do wynagrodzeń.
Środki, które pochodziły z NFZ, otrzymało kilkunastu pracowników ZOL-u, w tym pielęgniarki, fizjoterapeuci, opiekuni medyczni, również personel pomocniczy. Kilka dni później udało się pozyskać 100 tysięcy sztuk maseczek medycznych, dzięki któremu spółka w najbliższym czasie nie będzie musiała ponosić kosztów w tym zakresie. Wspomnę, że jeszcze w lipcu udało się nam podpisać również umowę na dofinansowania na kwotę ponad 692 tysiące złotych na zakup środków ochrony osobistej i dezynfekcji. Dzięki tej realizacji tego działania, tych działań, tego projektu tak naprawdę w szpitalu znacząco wzrośnie poziom bezpieczeństwa i na długi czas zapewnione będą niezbędne środki ochrony osobistej, co w dobie pandemii jest bardzo ważne. Będą to m.in. maski, rękawiczki, fartuchy, gogle, okulary ochronne, kombinezony. Wszystko, co ma mieć, wszystko, co ma zabezpieczać personel i pacjenta przed koronawirusem. Na wyróżnienie zasługuje jednak pozytywne rozpatrzenie wniosku na prace adaptacyjne i modernizacyjne w obrębie oddziału psychiatrycznego dla dzieci i młodzieży. Jest to obszar bardzo ważny, zwłaszcza teraz w dobie koronawirusa, pewnie i po tej pandemii. Wartość zadania to ponad 3 miliony 910 tysięcy złotych. Dofinansowanie ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 wynosi 85%, czyli jest to kwota 3 miliony, około 3 miliony 320 tysięcy złotych. Pozostałe 15%, czyli około 600 tysięcy złotych, to wkład własny, który musimy ponieść, który zgodnie z deklaracją przy podpisywaniu przeze mnie umowy podkryty zostanie przez właścicieli szpitala, powiat i gminę Milicz. Jak do tej pory jest to największe dofinansowanie, jakie szpital otrzymał w swojej historii. Muszę podkreślić, że wniosek przeszedł w całości w Ministerstwie Zdrowia, dzięki czemu możliwa będzie modernizacja całego 25-łóżkowego oddziału psychiatrii dziecięcej, w tym adaptacja części niewykorzystywanych dotąd pomieszczeń szpitala o powierzchni około 158 metrów, a dokładniej mówiąc chodzi tutaj o nieuruchomioną nigdy kuchnię. W tych pomieszczeniach będą utworzone sale terapeutyczne, sala audiowizualna, sala terapii sensorycznej, czy też mini siłownia, co tak naprawdę w tej terapii jest bardzo istotne.
Co należy jeszcze dodać? W ramach tego projektu zmodernizowane również zostanie m.in. boisko sportowe, powstanie siłownia zewnętrzna oraz duży plac zabaw dla dzieci. Projekt ten zakłada również utworzenie sali wyciszeń, a celem projektu jest tak naprawdę udzielenie efektywnej pomocy pacjentom doświadczającym, tak jak powiedziałem wcześniej, negatywnych skutków COVID-19. Zakres tego projektu, zakres tych prac jest bardzo duży, jest ogromny, bo jest to m.in. wymiana wszystkich instalacji, modernizacja łazienek, montaż rolet okiennych zewnętrznych, etc. Planowane jest również doposażenie oddziałów w sprzęt, m.in. w potrzebny aparat EEG oraz koncentrator tlenu. Ministerstwo Zdrowia, które przyznało nam ten projekt, wyznaczyło nam termin realizacji do końca tego roku. Oczywiście czasu jest niewiele, jest powiedziałbym nawet bardzo mało, biorąc pod uwagę zakres prac, dlatego też czekają nas bardzo intensywne miesiące, ale myślę, że damy radę, jesteśmy pełni optymizmu i wiary w to, że projekt zrealizujemy do końca w pełnym zakresie. Chciałbym też również zaznaczyć, że rozstrzygnięty został już też przetarg na dostawę stacjonarnego cyfrowego aparatu RTG, o którym wcześniej już sygnalizowaliśmy, który również został zakupiony dzięki środkom pozyskanym z Ministerstwa Zdrowia. Będzie to aparat Opera Swing z firmy Forward, którego wartość to ponad milion, prawie 1 300 000 złotych. Dodatkowo we własnym zakresie w trakcie tego projektu musimy ponieść koszt prac adaptacyjnych, które wyniosą około 280 tysięcy złotych. Tak sobie to wyliczyliśmy. Inwestycja ta była niezbędna, tak jak już mówiłem wcześniej, z uwagi na wyeksploatowanie dotychczas wykorzystywanego sprzętu oraz jego awaryjność. Tak jak mówiłem, ten sprzęt ma już ponad 19 lat, więc tutaj już był ostatni dzwonek, żeby to urządzenie wymienić. Reasumując, wszystkie te zadania sprawiają, że czekają nas naprawdę intensywne miesiące, intensywny koniec roku, ale mam też ogromną motywację, mamy wszyscy ogromną motywację do pracy, dlatego też wszyscy wierzymy, że wszystko ułoży się pomyślnie. Mimo otrzymania tych środków zewnętrznych będziemy musieli zapewnić, tak jak już powiedziałem, wkład własny i jest to duże obciążenie dla spółki, dlatego też tą drogą chciałbym zaprosić wszystkie firmy, wszystkich sponsorów, darczyńców, na których szpital zawsze mógł liczyć, jak do tej pory, do wsparcia naszych działań, a tym samym zostaną współtwórcami naszych sukcesów, bo uważam, że te zadania, które są przed nami, to możemy określać mianem sukcesów.